Posłanie od grobu pułkownika Ryszarda Jerzego Kuklińskiego w Alei Zasłużonych w Warszawie do Parku Jordana w Krakowie dla zebranych przy jego pomniku w dniu 10. rocznicy jego odejścia na wieczną wartę i do wszystkich, którym całe życie służył. Pułkownik Ryszard Kukliński, rodowity warszawiak, był wierny przysiędze wojskowej, którą składał swojej ojczyźnie, przysięgając, że w razie potrzeby, nie szczędząc krwi ani życia, mężnie walczyć w obronie ojczyzny o świętą sprawę niepodległości, wolności i szczęścia ludu. Będąc dopuszczony do planów strategicznych Układu Warszawskiego, zorientował się, do czego może doprowadzić agresywna polityka tej doktryny wojny niby obronnej. Uznając, że działa w stanie wyższej konieczności, nie podporządkował się części tej przysięgi, która zmuszała go do przemilczenia agresywnych planów mocodawców PRL i Armii Układu Warszawskiego. Z pewnością prowadziłyby one do niewyobrażalnego w skutkach wybuchu III wojny światowej. Kraje wchodzące w skład NATO w ramach obrony przed agresją i atakiem drugiego rzutu Armii Układu Warszawskiego zaatakowałyby w celu jej powstrzymania cele na terytorium Polski bronią atomową. Ta kontrakcja zakończyłaby się zniszczeniem nuklearnym dużych obszarów Polski i wielomilionowymi stratami wśród Polaków. Zapobieżenie tej tragedii było motywacją pułkownika Ryszarda Kuklińskiego do podjęcia współpracy z naszym sojusznikiem, jakim kiedyś i teraz są Stany Zjednoczone Ameryki Północnej. Pułkownik Kukliński był przyjacielem moim i mojego brata Leona. Poznaliśmy się w Niedabylu, w gminie Stromiec w roku 1938. Tu właśnie urodził się tata Ryszarda i dlatego często tu przyjeżdżał do rodziny. Niedobyl, niedaleko Warszawy nad Pilicą, był miejscem, gdzie pośród przepięknej przyrody zostaliśmy przyjaciółmi z piaskownicy, zakochani w tym, co nas otaczało. Mieliśmy te same młodzieńcze marzenia. Budowaliśmy z kory flotę amerykańską i puszczaliśmy ją na rozlewiskach Pilicy. Potem przyszła okupacja niemiecka. Kojarzyła się ona nam ze stukotem stalowych obręczy niemieckich pojazdów na bruku drogi Stromiec-Białobrzegi. Wychowywaliśmy się tam wśród osób, z których wielu było członkami AK. Od nich to roznosiliśmy po okolicy listy miłosne na bibułkach, które, jak się później dowiedzieliśmy, były rozkazami. Ryszard mieszkał w Warszawie. Bawił się z dziećmi żydowskimi na podwórkach, a kiedy wybuchło powstanie w getcie, na miarę swoich możliwości i wieku pomagał im. To było oczywiste, gdyż byli to jego koledzy.
Nadeszło tak długo oczekiwane wyzwolenie spod jarzma niemieckiego. Trudno nam było zrozumieć nowe fakty, które się działy teraz wokół nas. Dorośli nie chcieli z nami o tym rozmawiać. Z jednym z nas Ryszard wyruszył do Niemiec w poszukiwaniu swojego ojca aresztowanego podczas okupacji przez Niemców. Niestety poszukiwania okazały się bezskuteczne. Ryszard po tych doświadczeniach koniecznie chciał zostać żołnierzem, bo czuł, że ojczyzna będzie musiała mieć armię do swojej obrony. W roku 1947, w wieku 17 lat, poprawiając nieco świadectwo urodzenia, wstąpił do oficerskiej szkoły piechoty we Wrocławiu. Rozpoczął swą szybką karierę dzięki swojej wyjątkowej inteligencji. Awansował. Jak się później okazało, drzemał w nim genialny strateg i posiadał też ogromny spryt. Jednocześnie był człowiekiem wielkiej kultury osobistej, zdecydowanym, który niczego się nie bał. Cechował się stoickim spokojem i nigdy nie słyszeliśmy, aby posłużył się jakimkolwiek przekleństwem. Ponadto był wyjątkowo szarmancki wobec kobiet, co dawało mu potem alibi w niektórych sytuacjach związanych z jego pracą. Jego kariera wojskowa rozpoczęła się we Wrocławiu, zakończyła się pracą dla sztabu generalnego w stopniu pułkownika. Odwiedzał nas często w tym okresie, a kiedy już po ślubie zamieszkał w Warszawie, był z Hanią częstym gościem u nas, a także my spotykaliśmy się u nich, w ich mieszkaniu. Państwo Kuklińscy wzięli ślub kościelny oraz ochrzcili obu swoich synów, Bogdana i Waldemara. Nikt z nas nie domyślał się, że Ryszard skrywa wielką tajemnicę. Jak działał i co robił w latach 1972-81 pokazują mniej lub bardziej udane filmy, które można obejrzeć w Polsce. Jedyne, co dało nam do myślenia, ale dopiero w roku 81, to to, że mnie i mojemu bratu Ryszard powierzył opieczętowane paczki na przechowanie, które następnie zabrał tuż przed swoim zniknięciem. Dopiero podczas swojego przyjazdu do Polski po uniewinnieniu uchylił nieco rąbka tajemnicy, ale były to sprawy znane już z przekazów medialnych. Zapamiętałem jego dewizę dotyczącą zachowania tajemnicy. Gdy wie jeden, to o jednego za mało. Gdy wie dwóch, to o jednego za dużo. Gdy wiedzą o was, to wy wiecie, to środkami farmakologicznymi wyciągną z was wszystko.
Jest oburzające, że niektórzy Polacy, którzy zawdzięczają mu nawet życie, nie znając szczegółów współpracy z NATO, a może nie chcąc ich znać, potrafią podważać jego patriotyzm i nazywać go zdrajcą. Nie docierają do nich argumenty, że powiadomił wolny świat o zagrożeniu III wojną światową, co pozwoliło prezydentowi USA Ronaldowi Reaganowi i papieżowi Janowi Pawłowi II skutecznie zablokować szaleńcze plany Układu Warszawskiego. Że dzięki niemu Polska i część świata nie jest atomowym cmentarzyskiem, a matki Polki i matki w innych narodach nie płaczą po stracie swoich dzieci. Jest także oburzające, że niektórzy jego zagorzali przeciwnicy wykorzystują w celu zniszczenia pamięci po nim absurdalne fakty medialne, że na przykład pułkownik Ryszard Kukliński otrzymywał za swoją działalność wynagrodzenie, co pozwoliło mu kupić, a także jacht. Prawda jest taka, że to nie była żadna willa, tylko segment w osiedlu oficerskim, osobiście przez niego wykańczany, a jacht to poniemiecki wrak, który remontował przez 5 lat. Niektórzy historycy nawet twierdzili, że był podwójnym agentem i częściowo pracował dla GRU. Jakby jeszcze tego było mało, a to właśnie teraz pojawiła się ta absurdalna informacja, że jego obaj synowie żyją. Czyli Polacy. Nic się nie stało w bogatej rodzinie Kuklińskich. Musi bardzo boleć wiele osób, że pułkownik Kukliński był genialnym strategiem, a dzięki woli boskiej sprzyjało mu szczęście. Publiczne rzucanie oszczerstw na nieżyjącego już człowieka jest najlepszym dowodem, jak bardzo zaszkodził określonym siłom, niestety nie tylko w Związku Radzieckim. Pozwolimy sobie zacytować słowa Zbigniewa Herberta. Bohaterowie są zawsze samotni. Nie mają za sobą tłumu płatnych klakierów, redaktorów kłamstwa, zwolenników pałki i obozu osamotnienia. Ryszard Kukliński toczył samotną walkę w cieniu grożącej mu w każdym momencie śmierci o sprawy najważniejsze. Prawo do niezawisłości, prawo do obrony zagrożonego bytu państwowego, o godność narodową wreszcie. Podczas spotkań z Ryszardem dostrzegaliśmy w jego oczach ogromny ból po stracie synów. O swojej wspaniałej żonie, Hani, jak się do niej zwracał, mówił, że nie wyobraża sobie życia bez niej. Rozumiał, jak musiała ona cierpieć jako kobieta, kiedy wykonując zadania nie wracał na noc do domu. Kiedy w grudniu w roku 2003 po raz ostatni gościliśmy go w naszym mieszkaniu, widać było w nim ogromny żal, że nie wszyscy w Polsce rozumieli, co on zrobił i dla kogo. Pomimo postanowienia sądu z dnia 22 września 1997 roku o umorzeniu ponownego śledztwa po uwzględnieniu faktu, że działał w stanie wyższej konieczności oraz wcześniejszemu przywróceniu mu stopnia pułkownika, media mętnego nurtu nie dawały mu spokoju, upokarzając go przy każdej nadarzającej się okazji.
Nie chciały przekazywać rzetelnej informacji, chociażby o tym, że pułkownik Ryszard Kukliński był bez wątpienia pierwszym oficerem polskim w NATO, gdyż otrzymał stopień pułkownika armii amerykańskiej. Generał Wojciech Jaruzelski powiedział: jeżeli Kukliński jest bohaterem, to my wszyscy jesteśmy zdrajcami. No właśnie, tylko że należy jeszcze ustalić, co to znaczy wszyscy. Może wreszcie dotrą do świadomości wszystkich racje Senatu RP z 16 kwietnia 1998 roku, który stwierdził jasno i dobitnie, że PRL był totalitarnym państwem, zniewolonym przez komunistów i pozbawionym suwerenności. A jeżeli ktoś się z tym nie zgadza, niech wie, że należy do krzykliwej mniejszości i ma jakiś interes w zakłamywaniu historii. Faktem jest też, że premier Leszek Miller stwierdził, że rehabilitacja Kuklińskiego była jednym z nieoficjalnych warunków wejścia Polski do Sojuszu Obronnego NATO. Świadczy to o kwalifikacjach bohatera, a także postawie jako żołnierza, do której Amerykanie przywiązują dużą wagę. Mimo tego pułkownik Kukliński do końca pisał sprostowania do mediów, ale z reguły były przemilczane. Ogromnym ciosem dla niego po powrocie do USA był kłamliwy artykuł w Gazecie Wyborczej opublikowany tuż przed jego śmiercią. Po zapoznaniu się z nim zadzwonił do Jerzego Bukowskiego, swojego reprezentanta prasowego w kraju, i wzburzony poprosił go o napisanie sprostowania do PAP. Stwierdził, że list do Gazety Wyborczej zajmie się sam. Wkrótce jego żona znalazła go w stanie ciężkim właśnie nad tym listem. Niestety po przewiezieniu do szpitala wkrótce zmarł 11 lutego 2004 roku w wieku 74 lat. Jego pragnieniem było przyjechać do Polski i zamieszkać tu na stałe, w swojej ojczyźnie. Hania podzieliła się z nami telefonicznie tymi tragicznymi informacjami. Sama zmarła wiosną 2013 roku. Cena, jaką zapłaciła za bohaterstwo męża, to utrata dwóch synów i męża. Cześć jej pamięci. Pułkownik Kukliński był bez wątpienia wielkim patriotą i bohaterem narodu polskiego. Kukliński ryzykował wszystkim, co dla człowieka jest najcenniejsze: życiem, rodziną, pozycją i dobrym imieniem. Zrobił to dla swojej ojczyzny, Polski. Podpisali Leon, kapitan AK, wraz z bratem Romanem, obaj z Niedabyla, miejsce urodzenia ich mamy i miejsca urodzenia taty, pułkownika Kuklińskiego.